Hey guys, witam w kolejnym dniu jedzenia na utrzymaniu nie Michała, tylko na utrzymaniu takim kalorycznym. <laughs> Ostatnio dostałam dużo komentarzy, że ojejku, myślałam, że jesteś na utrzymaniu Michała. Ja jestem, wiecie, w mojej sportowej bańce, w której kobiety, będąc na utrzymaniu, dalej muszą pracować. Po prostu jedzą swoje zero kaloryczne. No i ja tak właśnie staram się teraz jeść, czyli około tych 2000 z jakimiś tam widełkami w te, we w te dziennie. No i to postaram się Wam w tym tygodniu pokazać, bo jak zwykle będę ten odcinek kręcić w różne dni. Dzisiaj lecimy ze śniadaniem. Tutaj przepis dostałam od mojej teściowej. Jeszcze go nie testowałam, więc będzie to test, ale brzmi pysznie i banalnie. Ale najpierw picie, bo mnie suszy z rana. Składniki są bardzo proste. Sięgamy po serek wiejski, może być też grani, albo nawet twaróg, wiecie, jakiś tam chudy, półtłusty. W zasadzie coś po prostu sernikowego. Do tego jajko, szczypta soli, proszek do pieczenia, słodzik. Mieszam to razem. No i dosypuję mąkę. Tutaj staram się już nie mieszać za dużo, ponieważ od za dużej ilości mieszania takie placuchy twardnieją. Jeśli ciasto wyjdzie troszkę za gęste, to można dolać mleka, wody, rozluźnić całość. No i połowę wrzucam na patelnię. Na to daję owoce. Dzisiaj akurat borówki, spoko będą też maliny. A tam nawet wiecie, morele, brzoskwinie, śliwki, co macie dodajcie, bo to wszystko w formie placucha sobie poradzi. Na to wjeżdża druga połowa ciasta i na niższym ustawieniu trzymam to przez około 7-8 minut. Natrafiłam na problem z tym plackiem, czyli jak go obrócić, żeby się nie rozpadł. Mama mówi, że ona go po prostu obraca, ale no ja nie mam takiej skilli obracania. Właśnie to jest moja duża wada jako człowieka.
A może go podrzuć.
O, nie mam też skilla podrzucania.
Mama go na pewno tak.
No, twoja mama jest na tyle dobra w gotowaniu, żebym się w ogóle nie zdziwiła, gdyby go jednocześnie podrzucała i obracała.
No pokaż na chwilę mi go. Daj mi też go wyczuć.
Wyczuj go.
Nie, nie ma chuj, nie ma opcji, nie.
Nie, no nie ma chuj. No i teraz mnie zaskocz, placku.
W tej formie przypomina to najbardziej omlet, ale z konsystencji to jest zupełnie coś innego, bo omlety są bardziej fluffy i ciastowe, a to jest taki gorący serniczek i całość jest mokra, twarogowa, bardzo przyjemna, delikatnie gumowata. Ta skórka przypieczona nie jest chrupiąca, tylko właśnie taka trochę twardsza. Więc jeżeli jaracie się mokrymi konsystencjami i plackami, to to jest to. Łącznie mamy tutaj 492 kalorie i 34 gramy białka. Fajne białko, bardzo fajne. Kurczę, bardzo to fajne. Taki po prostu gruby, twarogowy, serniczkowy placuch. No pyszne. Jeszcze zrobię zdjęcie i wyślę Kasi. Fajne jest właśnie w takich twarogowych placuchach to, że one zawsze są mokre. A ja nie przepadam za takimi suchymi śniadaniami.
違って、タンパク質が一番違うかなと思うんですけど、タンパク質は男子だと1.5倍くらい女子よりも食べる。
Zaprosiłam też do dzisiejszego odcinka gościnnego eksperta od placków twarogowych, który się wypowie na temat tego przepisu. Przepis twojej mamy, dodam.
Przepis jest bardzo dobry, ale <laughs> forma moim zdaniem jest nietrafiona. Bo placki twarogowe lepiej robić w formie placków. O, takich małych. Dzięki temu można je sprawnie przerzucać. Bo nawet jak się rozlewają na boki, one są ciągle trochę miękkie w środku, widzicie?
Mhm.
To taki szybki cyk. Jest za duża powierzchnia tarcia, on się rozpada, jest za duży na małą packę.
No, czyli jednak trzeba to plackować. Ładnie to wygląda. Ach. Wróciłam ze spaceru z psami i czas na przekąskę. Mam ostatnio totalną fazę na pomidory i to będzie już w ogóle mój drugi dzisiaj pomidor przekąskowy. Tylko pierwszego zapomniałam nagrać. Ale no, mam straszną fazę i nawet ostatnio wybieram pomidora zamiast dareczka <laughs> jako przekąski, co jest trochę unexpected. No ale cóż, taka faska i tak zaraz pomidory się skończą, dareczki wrócą. Pomidora sypię pietruszką, solę i to jest w zasadzie cała moja pyszna przekąska. Pewnie się zaraz z komentarzy dowiem, że mam zaburzenia odżywiania. <laughs> To mnie zawsze śmieszy, że jak pokazuję, że jem słodycze, to się dowiaduję, że jakaś tam osoba komentująca jest mną zawiedziona, że mam takie niezdrowe nawyki i promuję takie niezdrowe rzeczy. A jak wstawię przepis sałatki, to zawsze są komentarze, że ach, jak typowe zaburzenia odżywiania. Jasne, sałatka to fantastyczny posiłek i jakieś takie rzeczy. No a to po prostu jest pyszny pomidor.
Witam, dzisiaj lecimy z obiadem. Jeśli chodzi o obiad, to ja tutaj od paru dni niszczę dostawę buraków, którą dostałam od mojej kumpeli Madzi. Takich, wiecie, z ogródka, normalnie, z kupą ziemi, z całą wielką garścią liści i to już jest ostatni burak. Pyszne są. Tak słodkie, że nawet czasami tak troszkę chrupie je na surowo, ale opracowałam przez tę wspaniałą dostawę buraków bardzo prosty przepis, który pomaga mi tę wielką ilość zużyć i zjeść to wszystko, wiecie, razem z liśćmi i w ogóle. Będzie to proste, nie za dużo roboty, ale pyszne, no i co najważniejsze, sezonowe. Dotychczas zawsze jadłam takie buraki ze sklepu, ugotowane już w paczce tam z Lidelka czy coś, więc nie zdawałam sobie sprawy, że świeży burak prosto z ziemi, nawet na surowo, jest tak słodki jak jabłko, gruszka czy inne owoce. Rozwaliło mi to mózg i dojadanie tych buraków było autentycznie jednym z najprzyjemniejszych momentów z całego tego roku. No jestem pod ogromnym wrażeniem i mam teraz odblokowane nowe marzenie, żeby hodować w przyszłym roku, czy tam za 2 lata swoje własne buraki. Oby mi to wyszło, trzymajcie kciuki. No i tutaj przyznam, że te buraki były tak dobre, że nawet liście chciałam zjeść, a zazwyczaj nie jestem fanką botwiny. Zazwyczaj unikam, bo mam wrażenie, że te liście są takie jakieś przetyrane, zmęczone życiem, a te miały tyle smaku, że naprawdę było warto. No i stwierdziłam, że dla ułatwienia ugotuję buraki razem z kaszą. Dzięki temu kasza przejdzie od razu z smakiem i słodyczą i wszystko w jednym garnku sobie ogarnę w tym samym czasie. Dałam też tutaj połowę liści, bo chciałam zobaczyć, jak mocno te liście się zredukują podczas gotowania, a drugą połowę liści zostawiłam na później, żeby dodać ją już do smażenia, żeby jednak zachowały trochę formy, bo tak jak mówię, ta konkretna botwina była serio przepyszna. Trochę jak szpinak czy jakiś jarmuż, które w sumie bardzo lubię. I tak jak wspominałam, to będzie bardzo prosty przepis, dlatego skroiłam tutaj całą cebulę, 2 ząbki czosnku i trochę piersi z kurczaka. No i zabrałam się za szybkie obsmażenie kurczaka na oleju z dodatkiem soli, pieprzu cytrynowego, odrobiny czosnku. Daję mu około 6-7 minut i zdejmuję z patelni, odkładam na bok i na tę samą patelnię już z jakimś tam smaczkiem dodaję czosnek, cebulę, tymianek, resztę moich liści z buraka i tutaj czekamy z cierpliwością, aż się cebulka zeszkli.
A tymczasem kasza, buraki już ładnie ugotowane. Patrzcie w ogóle na ten kolor, oh my god. <laughs> Jak ja to teraz oglądam, i tak ślina leci. Cebulka się zeszkliła, więc dodaję kaszę. Dolewam troszkę wody, duszę to jeszcze razem przez 5-10 minut. No i na końcu kremowa warstwa. Tutaj bieluch, śmietanka, serek kanapkowy, co macie pod ręką, wszystko będzie spoko. Osobiście uważam, że serki kanapkowe są najlepsze, no ale ja już tutaj nie miałam. Można też dodać fetę, no wiecie, coś kremowego zawsze, zawsze miło. Na koniec wrzucam kurczaka i gotowy, wystarczy jeszcze tylko obsypać pieprzem cytrynowym, pietruszką i voila, delicioso. Och, ale to teraz zjadła. No i gotowe. Ja od razu zrobiłam porcję na 2 dni, dlatego tego było tak dużo. A jeśli chodzi o kalorie, to ma 981 kalorii na 2 dni, czyli 470 na jeden dzień. Jakie to jest dobre. Takie słodkie. Kasza, która gotuje się z burakiem, od razu przesiąka smakiem, więc nie trzeba tego gotować potem długo razem, żeby ten smak był wszędzie, bo to się już od razu podczas gotowania robi, co pomaga oszczędzić trochę czasu. Kolor też jest dzięki temu po całości przepiękny. Ale kurczaka z kolei specjalnie robię osobno, żeby wiecie, ten kurczak nie stwardniał w takim dłuższym duszeniu. No bo jednak lubię kurczaka, który jest bardzo kruchy, więc podsmażam go szybko, osobno, krótko. Jem to i się cieszę.
She doesn't have the same mindsets as them, and so they reject her, and then she's crying and sad alone on the bench. And this other young woman approaches her and says, "We have a sorority. Why don't you join us?" And they tell her the leader can act with impunity and never be held accountable. All our defense. You go against the leader and you'll be met with, "You're just a hater."
Wzięło mnie jeszcze na przekąskę. A że dzisiaj jest w sumie, o dziwo, całkiem ciepło, to jakiś tutaj lód może zjem. Ostatnio zajadamy się tymi batonami lodowymi z Nixa. Są pyszne. I też zajadamy się takimi rożkami Gelatelli. One są chyba w ośmiopaku albo sześciopaku w Lidelku. Batonik czy rożek? Nie no, chyba mam bardziej jednak ochotę na rożka jakoś tak.
Witam, witam. Zabieramy się za kolację. Dzisiaj w formie takiego czyściciela lodówki, bo mam troszkę różnych random rzeczy. Na przykład ostatnią pitę, dwie otwarte wędliny, jakąś tutaj paprykę trochę rozkrojoną, cebulkę i sos od pizzy jeszcze z weekendu. Więc myślę, że zrobimy z tej pity dwie małe pizzerinki. Można by się przypierdolić, że to się nie godzi, żeby kuchnię grecką przerabiać na włoską, ale nikt tego nie sprawdza. Naprawdę. I nie ma za to żadnych kar. Mimo że jest to dziwne, dlatego pizzeriny z greckiej pity polecanko. Na to warto dać mozzarellkę, zieloną paprykę, szalotkę albo cebulkę, trochę szynki, czy też fety, jalapenoski dla ostrości. Ja akurat uwielbiam w ogóle wszystko na ostro. No i to nie jest jakaś wielka filozofia. Nawet kiedyś zdarzyło mi się jeść takie pizzeriny z resztką sosu od spaghetti, taka wiecie, pizza spaghetti. No dziwne, ale dobre. I jakoś tak przyjemnie się w ten sposób kończy dzień, bo to ma jednak troszkę vibe czegoś bardziej weekendowego, mimo że to jeszcze nie jest weekend. Pizki posypałam jeszcze na koniec oregano. Do tego będę pić Lipton Mango Flavor. To jest takie dobre, my god. Jestem uzależniona od wakacji. Chyba z trzeci, czwarty miesiąc już leci. I nie przechodzi, więc chyba Lipton Mango to jest nowa Cola Zero. To jest takie dobre gówno. Pomidora skroiłam z pietruszką balsamico i oliwą, tak jak ostatnio ciągle, i będę jeszcze zagryzać czerwone jalapenosy. No i no, pachnie to pięknie, proste jest bardzo. A, oczywiście mam resztkę sosu, jeszcze coś tu. No jeszcze coś tu nawet zostało. To od razu poleję. No nie ma tego dużo już jakoś. Zauważyłam w ogóle, że my mamy czasami problem ze zużyciem całej paczki pit albo całej paczki papieru ryżowego, no bo nie chce nam się ciągle jeść tego samego, a właśnie to jest taki fajny sposób, żeby ten sam produkt użyć troszkę inaczej. Postarałam się też podliczyć kalorie na tyle, na ile mogłam. Na dole oczywiście tam mam rozpiskę, a tutaj wyszło mi około 385 kalorii. Oczywiście nie liczę pomidora, tych papryczek, co tutaj zjadam, no bo to tam prawie nic nie ma. No ale tak, taka właśnie sytuacja. Ja tu jeszcze dokańczam, już sobie dzisiaj chilluję. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jak któryś z tych przepisów wypróbujecie, to oczywiście dajcie znać. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!
And then we'll head up to the club. So let's get on with some prep.